Witam kolegów hodowców. Trwa wystawa ogólnopolska, a ja jestem z córką na zawodach szachowych. Córka gra w szachy. Ja w tym czasie przeglądam sobie tutaj katalogi o gołąbkach. Tu muszę, pokażę, że w firmie TJW jest też w katalogu jakby fragment o mnie. Część hodowców nie wie, jak wygląda, to dam, bo odwiedzali, widzieliśmy się na wystawie i część hodowców kojarzy mnie z głosu i z filmików, a nie, w ogóle nie kojarzą, jak wyglądam, bo po prostu nagrywając mnie nie widać, więc można zobaczyć, tu jestem w katalogu Trzaskalik Krzysztof, oddział Strumień. No i tu są wszystkie opis wszystkich granulatów i tak dalej. Granulatów i tak dalej, które są w ofercie firmy TJW. Ja właśnie sobie tutaj przeglądam wszystkie ulotki, co tam ciekawego. Tak jak mówię, córka gra w szachy na zawodach. No więc jak widać, grają tam, a tutaj sobie przeglądam dalej. Tu granulaty, składniki odżywcze, wszystko rozpisane. Program i zalecenia stosowania. No i inne środki, zakwaszacz. O właśnie. A gdzie jest to białe? Tu jest TJW. To jest to też żeście u mnie widzieli na filmikach. No więc tutaj tu pani doktor. Tu Jakub, właściciel firmy TJW, z którym współpracuję. No i tu wszystkie preparaty Aqua Amino. Wszystkie preparaty po kolei. To akurat w miarę znam, więc po kolei sobie przeglądam ulotki, co tam jeszcze ciekawego było. Zainteresowała mnie nowa firma ID. Nowa firma ID. Wziąłem sobie ulotkę, bo to pierwszy raz na Edy Noel. Przy czym, tak powiem, jeśli chodzi o ceny, to są te karmy dosyć, dosyć drogie, więc Muszę tą przejrzeć, tą ofertę, bo tak myślałem, mam dwa gołębniki, żeby na dwóch gołębnikach stosować różne karmy i zobaczyć, co lepsze dla porównania. Różne karmy i różne preparaty. No i tutaj te preparaty są dostosowane do tych karm, także to ma być razem podawane. Także chcę się z tym zapoznać tutaj. A ja używam karm firmy Goldwina. No, a ja używam karm na razie firmy Goldwyn. Zresztą widzieliście u mnie te karmy. Ktoś tam pytał o skład. Ktoś tam pytał o skład. O skład pierzeniówki, którą daję. P19. Tu są lotowe. I zaraz to znajdziemy. Pierzenie P19, gdzie ona jest? P7 to jest uboższa wersja. Groch, groch, pszenica to jest uboższa wersja, też ją stosowałem do pierzenia, a P19 jest tutaj obok. Tak, P19, czyli ta karma, którą ja teraz podaję, to jest to pierzenie 19 ekstra. Tu jest skład: kukurydza 12, proso, sorgo, dari, groch, groch, kukurydza, kukurydza, jęczmień, pszenica, peluszka, rzepak, słonecznik, proso, wyka, kardi, słonecznik, ryż, siemię lniane. Więc to jest o, ta P19. To jest ta karma, którą u mnie w gołębniku widzicie. No a na loty, także to dużo jej stosuję cały czas, od pierzenia do no nie wiem do kiedy będę ją podawał długo. RX tutaj rozpłodowa ekstra, też ją podawałem. Ten RX też znam. B, znaczy z tego i firmy to ja sporą część tych karm miałem u siebie. Sporą część. Także, a w okresie lotowym tu na loty jest też, są co zimowe, dietetyczne, energetyczne. A praktycznie z tej firmy to każdy rodzaj, może z 80% rodzajów tych karm miałem, plus jakieś dla wdowców, Champion, te wszystkie loty młodych, loty starych. No to te karmy tutaj stosuję, także To na pewno do tej pory i będę je na pewno stosował, zobaczymy. Zobaczymy na którym gołębniku. Także do nich dodaję po prostu o tak Gold Wings plus TJW, granulaty i preparaty z TJW. To jest jakby to, co stosowałem w sezonie, bo tak hodowcy pytają. I na pewno dalej to będę stosował, co najwyżej będę próbował coś nowego, bo jak można coś porównać, mówić, że jest dobre czy lepsze, jak się innych rzeczy nie wypróbowuje. Więc po prostu na jednym gołębniku chyba będę stosował mój sprawdzony program. Chyba tak mi się wydaje, będzie najmądrzej. A na drugim będę eksperymentował, tylko akurat chciałem z ID spróbować, tylko trochę drogi byłby ten eksperyment. Więc się zastanawiam, czy się na to zdecyduję, czy ewentualnie jeszcze mam do wyboru firmę Natura. Kurczę, teraz nie pamiętam tej nazwy. Muszę poszukać, może ulotkę wziąłem. Poszukam, idę zobaczyć, jak tam córka z partią. Bawicie się, jak ci poszło?
Wygrałam teraz.
A, to dobrze. <clears throat> Także córka zabezpieczona. No i tutaj mogę dalej przejrzeć te ulotki. Tu jeszcze różne Taubenklinik to pozbierałem. O Wigor, Verselaga, o Verselaga i Bax zawsze to są porządne katalogi, coś tam można poczytać. Ciekawe, co tu jest porządne. Verselaga. Bax zawsze był fajny. Kwiat siarczany to też na pierzenie stosowałem. Ale czy ja wziąłem Krauter Vital na drogi oddechowe? Ciekawe. Także zobaczymy, czy ja wziąłem tej firmy okarmy. Lubomir Kubaczek, jakaś ulotka. Bayers, ale tu tego jest dużo. Bayers, widzę, że duży katalog. Nie wiem, czy mam to. Reszta Biowet Puławy, Herboc. Jest co przez zimę czytać. MDM. MDM.
Werkameny. To są to Peters. Robert Myszkowski nawet ma jakąś gazetkę grubszą. Zenek. Chyba nie mam. Jeszcze nie ma ulotków tej ulotki tej kary, co szukam. Następne Ronfield. Ronfield. Jest dużo do poczytania. Taubenmennik, Dolfos. A, nawet moja ulotka się załapała. To jest matka tego gołąbka, co właśnie na ogólnopolskiej jest. To są jego siostry, znaczy siostry matki. Koba, Van Hee, Puritan, Brokam. I się okazuje, że chyba nie mam tej ulotki akurat. Akurat tej ulotki nie posiadam. Także tak sobie spędzam czas. Czytam sobie tu ulotki w tym czasie, co córka jest na zawodach szachowych, wziąłem sobie do poczytania, także będę kontynuował lekturę. Pozdrawiam wszystkich hodowców. Krzysztof Trzaskalik, 513 812 854. Będę obmyślał, co kupić, strategię na przyszły sezon, na czym lotować, czy testować jakieś nowe rzeczy. No, tak to po prostu wszystko tutaj u mnie w hodowli wygląda. Pozdrawiam.